Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. I dzisiaj będziemy sobie dalej testować ciągnik, który dostaliśmy w poprzednim odcinku. Jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam y, do obejrzenia. I plus jeszcze przyjechała jedna nowa maszynka, ale to wam zaraz y, pokażę. I co? Na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też zostawić piętnaście łapeczek w górę, a to będzie równało się kolejnym odcinkiem, a dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag gnojowica, a ja wam przypnę serduszko. Także tak to wygląda. Hashtag gnojowica, ponieważ przyjechała do mnie byczuszka. Załatwili mi tam z tamtąd, skąd dostałem yy, Deutz-Fahra, bo kultywator normalnie od firmy Rolmako dostałem, ale załatwili mi jeszcze na testy taką elegancką beczuszkę z Zunhammera, więc wydaje mi się, że tutaj będzie elegancko się spisywać. No dzisiaj pojedziemy sobie na dwa pola. Moje. Na moje dwa pola, a na jakie? No to zaraz zobaczycie. Dobra, ja nie będę przedłużał, wsiadamy. Musiałem sobie tutaj, albo czekajcie, drzwi zamknę z zewnątrz. O, pyk. O, patrzcie, elegancko się zapala to wszystko. Jedziemy sobie. Zalałem już ten, elegancko napełniłem ją. Się ustawiłem do wyjazdu. Pojedziemy sobie na dwa pola. Będzie to pole yy, tamto dalsze po pszenicy oraz te tutaj. Ale najpierw oczywiście zaczniemy sobie od tego tutaj, bo jest bliżej. No patrzcie, jak to się prezentuje ten ciągnik, naprawdę ten Deutz-Fahr jest... No... Skradł mi normalnie tutaj serduszko, że tak powiem, no bo naprawdę bardzo fajny sprzęcior. Ja wiecie, też sobie, yy, poczekajcie, właśnie jeszcze wam, wam pokażę, bo zapomnę. Pokażę wam, gdzie zboże jest, pszenica. Pszenica jest tutaj, jak widzicie, wsypana elegancko. Także tak to wygląda, pszenica jest tutaj. Bo ja wsypałem, no to wiadomo, to już było trochę odcinków temu. Kultywator stoi tutaj, wiadomo, pod daszkiem, żeby nie zmógł w razie W. Yy, I jeszcze uprawiłem pola, poczekajcie, tu jest oprawione i tutaj jeszcze uprawiłem. Więc elegancko mamy przyszykowane. No nie wiem, czy do końca tu będę siał kukurydzę, ale po prostu, wiecie, jak dostałem na testy, to musiałem to no, przetestować sobie i coś tu porobić. Nawet gdyby to po prostu będzie osiewnik łatwiej, ładniej, ładniej będzie zasiane, o, tak, o. Powiem, tak to powiem, o. Tak, tak to może sprecyzuję. Zrobię sobie tutaj zdjęcie, bo fajny w sumie kadr nawet. Nie najgorszy. Tylko tutaj, tak, o, tu, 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 tak. Tak jest pięknie. Dobra, siadamy.
Nie wiem za bardzo jaką ona ma szerokość, ale widzę, że troszeczkę szerokości jednak ma. Nie jest wcale taka wąska. No porobimy sobie oczywiście gnojowiczka moja, żadna inna. Trochę mamy tego towaru, więc sobie też rozwieziemy. Na łąki też już dałem. A wiecie, beczuszka w sumie fajna rzecz. Nie wiem, czy jeszcze na usługach nie będę robił później. Bo dostałem takie tutaj polecenie, czy bym rozwiózł. Miałem tą swoją beczką, ale z racji, że dostałem taką elegancką, to, to w sumie czemu nie wykorzystać tego? Ogólnie ten odcinek już jest na zapas. Wy to już będziecie mieli na zapas ten odcinek. Bo wy go widzicie, ja go nagrywam w poniedziałek, wy go widzicie w środę dopiero. Bo tak jak ja nagrywam, to dopiero pierwszy odcinek wyszedł. No i będę musiał jeszcze jeden, najprawdopodobniej to tylko tyle, nic więcej nie będę musiał, więc dużo robotki nie mam. Także mi to, mi to się pas, mi to się podoba, pasuje. Nie jest źle, ale naprawdę widzowie, co to będzie? Co to będzie? Jak będzie elegancko. Pół ulepszenie, wy nawet, wy nawet nie wiecie, co to będzie. Będzie na pewno przede wszystkim lepsza jakość. Już wam mówiłem zresztą, no ale i właśnie ten odcinek się pojawi. No dostanę komputer, to będę dopiero nad nim działał, ale nie jest teoretycznie dużo roboty. Muszę to zrobić, żeby filmiki były dla was ciekawsze. Już wam to mówiłem. No ale no, cały czas się powtarzam, ale muszę, muszę to zrobić po prostu. No także na pewno będzie. Że to, że nie ma teraz, to nie znaczy, że nie będzie w ogóle. Ogólnie jak widzicie, tutaj jest taki talerzówkę. No ale niestety talerzówki mi nie dali. Nie mam tej talerzówki, bo tu można, wiecie, od razu gnojówkę dawać i kultywować jednocześnie. Ale tu nawet nie ma, jest tylko to mocowanie do kultywatora, a węży nie ma. To jest taka beczka właśnie, tylko do rozlewania. To mało strasznie widać, dlatego sorry, że ja tak, wiecie, z zewnętrznej jeżdżę. Ale ja tu nic nie widzę, gdzie to jest rozwiezione, a gdzie tu jeszcze trzeba rozwieźć, nie? Jednak jest to ciężkie trochę do zobaczenia. Więc tak to wygląda, lecimy sobie. Widzicie, tu już zaraz pole machnięte, no naprawdę beczuszka fajna. Ja będę jechał to już na większe pole. Bo się złożyło tak, że akurat rolnik ma takie większe pole. Maszyn za dużych nie ma, ale ma dużo większe pole. I dlatego nie ma też beczki i mam mu to po prostu rozwieźć. Ale mi to wcale, widzowie, nie przeszkadza. Ja to na spokojnie sobie zrobię. Dobra, tu już mam wszystko.
Teraz, u, co tu się wydarzyło? Czekajcie, tamtędy pojadę. Ile mamy? Mamy mało. Więc, uj. Wiecie, tu bym rozwiózł, ale nie mogę, bo jeszcze ustalam ten pole. Jeszcze go nie kupiłem, ale naprawdę jestem bliski osiągnięcia tego, żeby je kupić. I wtedy, wiecie, połączymy sobie tamtą dziurę, zasypiemy, mam nadzieję. W następnym odcinku bardzo możliwe, że będziemy ziemię wozić. To się jeszcze okaże. Ale raczej tak będzie, że po prostu sobie zasypiemy tą dziurkę. Będzie elegancko. Dobra, lecimy. Napełniamy. Tylko poczekajcie, bo tu mamy tą, wiecie, szpatułkę taką. Uj, poczekajcie. I sobie wycofiemy. Tylko czekajcie, czy ja wiem, jak tym się operuje, bo ja tu, wiecie, napełniałem. Oczywiście, że wiem, no. Elegancko, cyk. Wysuwać to się da? O, puszczać można, właśnie, bo to coś tak trochę wysoko było. O, tak to by musiało być. Dobra. Napełniamy. O, leci. O, tam jest nawet taka, widzicie, wskazóweczka. Tylko że ona tak jakoś trochę dziwnie pokazuje. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, no ale dobra, składamy to. Pyk. Sobie wycofiemy. Troszkę tam w kukurydzę, ale to się nic nie stanie. Dosyć tak jak dużo mamy tej kukurydzy. W tym sezonie naprawdę jest dużo kukurydzy. Obornik na pewno pójdzie. Będziemy musieli dać podwójną dawkę. Teraz będziemy, pojedziemy sobie w sumie. Damy podwójną dawkę na tamto pole. Żeby trochę szło tego materiału, bo wiecie, nie wiem, co z tym za bardzo robić. Te łąki też ogarnę. Tam są. Już jest jedna, praktycznie druga jest też urośnięta, więc elegancko będziemy mogli ją już od razu robić. A widzicie, ogólnie się rozpogodziło, jest powie, znaczy takie popołudnie. Ja sobie tu dalej testuję, bo musiałem to, wiecie, to jeszcze zrobić. I dużo innych rzeczy. Krowy to ja już muszę nakarmić. Żeby one tam nie padły. Za niedługo też będzie kiszoneczka. Na pewno akcja. Też sobie elegancko zobaczycie. A jak widzicie, sobie tu pędzę elegancko.
Ale to musi iść. Nie ma to tamto. Taka maszyna musi iść. Dobra, poczekajcie, przepuścimy. A guzików nie miałem włączonych. Nie no, patrzcie, bo naprawdę moim zdaniem ta beczuszka i ten Deutz Fahr, no przepięknie ze sobą pasują. Dobra, hamulce widzę, że beczce też są. Stoję w miejscu. O, tu nawet mamy ślady po ostatnich walkach. Egzetorem nagrywałem dla was tutaj dźwięki. Troszeczkę śladów się zostawa-, zostało. No tamte wiecie, jak były po tym oborniku, to je elegancko przetegowałem. No już ich nie ma, rozgarnąłem to wszystko i jest naprawdę tak jak było. Ogólnie mamy G P S a z jednej strony, ale z drugiej tu się nie opłaca na takie małe pola. Tu też dosyć kręte są. Ja tu nie będę tego G P S a odpala wcale. Widzicie, z jednej strony G P S fajna sprawa, a z drugiej tak nie do końca. W następnym odcinku, no nie, no raczej będziemy ziemię wozić tą na tą dziurę. Musimy to w-, jakoś zasypać. Oj, poczekajcie, bo tu pod górkę. Skarpa. Tak to wygląda. Naprawdę ciągniczek się fajnie spisuje. Widzowie, chyba się zdecyduje na tego Deutz Fahra. Jak będziemy wybierać. Znaczy zresztą to wy będziecie tak głównie decydować. Ale wydaje mi się, że Deutz Fahr naprawdę fajny sprzęcior. Ma też światła, tylko tutaj są ogólnie... Poczekajcie, tu są halogeny zwykłe, nie? Nie, to są chyba już ledy. Też w sumie nie wiem. Nie, to są chyba ledy. To są też z halogenami. Ja najprawdopodobniej bym miał z halogenami. Bo to jest mniej więcej coś takiego, ten taki Deutz Fahr, tylko że to trochę, wiecie, technolo-, technologicznie jest po prostu bardziej do tyłu. dwa tysiące szesnastego roku on jest. Więc wiecie. Ale zawsze. Te lampy to wiecie, to jest dobry, dobra rzecz. Te ledy to jednak więcej dają. To białe światło, a nie żółte. To jednak też coś to daje.
Ja w renóweczce niestety mam halogeny zwykłe. No, ogólnie pisaliście mi, żeby renówkę wymienić. Ale widzowie, ja stwierdzam, że nie możemy renówki wymienić, ponieważ będziemy mieli koń, ciągnik dwustukonny i wtedy będzie przepaść. No jeszcze Zetor ewentualnie będzie, ale Zetora też nie będę miał nie wiadomo ile. Więc wolałbym tego Zetora sprzedać niż yy, renówkę. No a potem będzie, bez nawet licząc tego Zetora, to już jest przedział na sto koni. I tam ten mały Zetorek, więc no naprawdę nie wiem, co sprzedam. Na razie wydaje mi się, że mały Zetor może po prostu pójść. Wiem, że to jest niby pamiątka po dziadku, nawet chyba wam mówiłem, że nie sprzedam. No ale takie są fakty, że najlepiej by było po prostu to sprzedać. A korzystniej, korzystniej by było po prostu. Także tak to wygląda. Widzowie, no będzie powrót. Plan, no naprawdę planuję fajną rzecz. Mam nadzieję, że ona się uda. Dlatego ten odcineczek musi się pojawić, ten taki specjalny. No bo nie ukrywam, też jest ktoś mi do tego potrzebny. Jest taki projekcik i tyle mogę wam powiedzieć, nic więcej. Już tak jak dużo powiedziałem. Mało osób dotąd dotrwa najprawdopodobniej do tego momentu, więc osoby, które dotrwały, wiedzą, a które nie, to się dopiero dowiedzą. Ile mamy tej? O, tu nie starczy nam gnojóweczki. I elegancko. Lecimy sobie. Naprawdę bardzo fajny ciągniczek. Jestem z niego na pewno zadowolony, że taki dostałem. No jeszcze czasu trochę do żniw jeszcze będzie. Owsa. Ale niestety więcej już nie uda mi się. No będzie dobra, pojedziemy sobie tutaj tędy. Asfalcikiem elegancko. Ale to będę się tłuczył tymi polnymi. Będziemy sobie, widzowie, też kończyć chyba. Zrobię taki krótszy mam odcineczek troszeczkę. To już tam dokończę na spokojnie. Bo nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę jeden nagrywał, czy nie, czy jutro. Nie wiem naprawdę, widzowie, jak to będzie wyglądać. A ten odcinek, jak mówię, widzicie w środę dopiero. No i jeden będziecie widzieć tam w piątek, będzie to wychodziło. Najprawdopodobniej jakoś tak to wy-, wygląda. Będzie wyglądać po prostu. Tak z moich tutaj zaplanowań. Dobra, możemy jechać.
Ale on idzie. Ten Deutz-Fahrek. Prawie podoba mi się to, jaką robotę robi. I nie ukrywam, że taki silniczek by się nam przydał. Czekajcie, w tą stronę, w tą stronę. Pyk. Pyk. Czekajcie, nie całą, bo to, to tyle nie będzie potrzebne. Dobra, tyle starczy. Składamy. Ja, bo w sumie wiecie co? Długo nie jechaliśmy, to sobie dokończymy elegancko i będzie fajrant. Ale jednak jeszcze nie kończymy, będziemy sobie pojedziemy, to dokończę. Na waszą korzyść będzie. Także mówię, na następnym odcinku najprawdopodobniej będziemy wozić tą ziemię. Jeszcze nie obiecuję do końca, ale tak mi się wydaje. Bo trzeba to powozić jednak. To fajnie by to pole było. Najprawdopodobniej do tego czasu też będzie pole ogarnięte. Połączę to. Nie wiem, czy na odcinku, czy nie, zobaczymy. To się też jeszcze okaże. Ale wydaje mi się, że tak by to... Będę musiał to... Oj. Będę miał tego na odcinku pokazywał raczej. Ewentualnie, że nie wiem, może jak będziemy wozić tą ziemię, to się połączę też jednocześnie te, te, te dwie rzeczy. Wiecie, no jeżeli będzie za dużo tej gnojowicy jeszcze z całym wersją, to wypompuję po prostu. Czekajcie, dobra, zbliżamy się. Gdzie ja tu skończyłem? Tu skończyłem. Nie, tu nie skończyłem, już przejechałem. No ale dobra, to zaczniemy tu. Nie mam z tym żadnego tu problemu, nie ma. Bo ja tu nawet za dużo nalałem. Myślałem, że tu więcej przejazdów będzie, a tu tylko tyle. No i pyk. Czy będziemy pompować i tyle. No dobra, to daję do tego, myślałem, że nie o. No i dobra. I tyle było z tego. Będziemy sobie kończyć. Już nie będę wam tutaj drogi pokazywał. To tak o, zakończymy. Jeszcze może fotkę jakąś pykniemy. Także co? To było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy. Abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też napisać hashtag Gnojowica, a ja wam na pewno przypnę serduszko. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.